dziesięć rad dla początkujących i bardziej zaawansowanych, które uczynią Cię lepszym zawodnikiem. Zapraszam do oglądania. Porada pierwsza. Trzymaj brodę nisko. Każdy cios, jaki wyprowadzasz, powinien być poparty brodą trzymaną przy klatce piersiowej. Jeżeli zadajemy lewy prosty, a nasza broda jest nisko, to mamy podwójne krycie, bo broda jest trudniejsza do trafienia i tu kryje nas bark. Porada druga. Zawsze trzymaj wzrok na przeciwniku. Pierwsza rzecz. Jak czegoś nie widzisz, to jesteś w niebezpieczeństwie. Jak to widzisz, to możesz się obronić. Zawsze. Wzrok na przeciwniku. Patrz albo na głowę, albo na klatkę piersiową. Jeżeli patrzysz na klatkę piersiową, widzisz też jego głowę, jego ręce, jego stopy. Widzisz wszystko. Najgorsza rzecz, jaką można zrobić, co robi zresztą wielu początkujących ludzi, którzy po prostu no, no boją się. Co wtedy widzisz? Jakie ktoś ma buty. Albo jakiego koloru jest podłoga. Nic więcej. Zawsze. Schowany tu, oczy na przeciwniku. To jest najważniejsza rzecz na początek. Przynajmniej jedna z najważniejszych. Obejrzyjcie sobie, weźcie smoka z Bruce'a Lee. Początek. W łeb. Always keep your eyes on your opponent.
Do you understand? Never take your eyes off your opponent, even when you bow.
Porada trzecia. Rób minimalne uniki. Jeżeli robię unik prawo czy lewo skos, to nie potrzebuję od ciosu uciekać tyle. Po co mi to? Jeżeli cios na mnie leci, chcę zejść tylko tyle, żeby mnie minęła ta ręka. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie. Raz, dwa. To bardzo ważne. Porada numer cztery. Wyluzuj i oddychaj. Zawsze, kiedy zadajesz cios. Nieważne, jaki to jest cios. Jeżeli nabierasz powietrza i robisz to jak te osiłki i wstrzymujesz oddech, bardzo szybko się zmęczysz. Jak jesteś wyluzowany, będzie ci łatwiej, będziesz się wolniej męczyć. Porada piąta. Zawsze nastawiaj się na cios kontrujący. Boksujesz na tarczy z trenerem. Pum.
Zawsze myśl, że może być twój lewy, prawy i na przykład opuszczasz tą rękę, poleci jakiś taki prawy, no nie sierpowy, bo wiadomo, tarcza, będzie kontra. Zawsze uważnie patrz, co się dzieje i reaguj. Nie robimy na zasadzie, robimy lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy. Już nie patrzysz na to, czy trener pokazuje, czy nie, tylko z automatu lecisz po prostu jak robot. Tak się nie nauczysz boksować. Reaguj na to, co się dzieje, a nie wpadaj w rutynę jednej akcji na tarczy czy na worku. Nigdy, przenigdy nie krzyżuj stóp. Jeżeli idziemy w prawo, idzie pierwsza noga prawa. Idziemy w lewo, pierwsza lewa. Idziemy do przodu, pierwsza przednia, do tyłu, tylna. I teraz nie mogę iść do przodu, stawiając najpierw tylną nogę, bo zmienia mi się pozycja z normalnej na mańkuta. Tak samo nie powinienem iść w lewo, stawiając najpierw prawą, ponieważ krzyżuję nogi, nie mam punktu <coughs> podparcia. Więc mogę się po prostu przewrócić. Zawsze zostajcie w pozycji bokserskiej. Zawsze. Jeżeli odstawiam tylną nogę dziesięć centymetrów, to przednią dostawiam również o dziesięć centymetrów. Nie mogę zrobić pięć centymetrów i pięćdziesiąt, albo odwrotnie, pięćdziesiąt i pięć. Po każdym kroku jestem w tej samej pozycji, w której byłem poprzednio. Numer siedem. Zawsze przesuwaj środek ciężkości. Jeżeli zadajesz lewy, prawy, to w momencie, kiedy zadaję cios prawą ręką, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent mojej masy ciała jest na mojej przedniej nodze. Zawsze jest to odwrotnie. Zadajesz prawą rękę, to masa jest na lewej stronie. Zadajesz lewy sierpowy, masa jest na prawej stronie. Jeżeli tego nie robisz, tylko cały czas jesteś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to nie możesz ani skręcić bioder, ani tak naprawdę zadać mocnego ciosu, więc to jest bardzo ważne. Tak samo robił Mike Tyson. Lewo, prawo, lewo, cios. Tak? Przenosił środek ciężkości ciała. Pracuj nad tym. Porada ósma. Pełna długość ręki. Bardzo często, szczególnie kobiety tak mają. Takie ciosy. dziewięćdziesiąt w łokciu i nie więcej. Jeżeli długość twojej ręki to jest powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, to dlaczego chcesz pozwolić przeciwnikowi podejść na pięćdziesiąt? Po co? Zawsze zadaję ciosy na pełną długość. Łokieć jest zawsze w pełni wyprostowany. Jeżeli jesteś osobą wysoką, to jest twój atut. Po co zabierać sobie broń? Numer dziewięć. Stare porzekadło mówi: jedna bije, druga mordę kryje. Jeżeli o tym nie pamiętasz, wiecie, co się stanie. Zawsze myśl o ręce, która w tym momencie nie bije. Zadaję raz, dwa, trzy.
Nie pomyślałem teraz o tej ręce, jestem otwarty, nie wyjdzie mi cios, to pójdzie rotacja przeciwnika i wyłapię lewy sierpowy. Ale jeżeli będę o tym pamiętał, raz, dwa, trzy, to nawet jeżeli wyłapię, to rękawica zamortyzuje mi to uderzenie, albo po prostu ręka, jeżeli nie walczycie na ringu. I finałowa porada dziesiąta. Zawsze rób krok, jeżeli robisz unik rotacyjny. Bo jeżeli robię raz, dwa, rotacja, to fajnie. Jest dużo zawodników, którzy lubią się pobujać. Rotacja, unik, unik, odchylenie, tak? Jasne, to jest fajne, fajnie wygląda, ale jeżeli zrobię raz, dwa, rotacja, to dużo lepiej będzie, jeżeli zrobię raz, dwa i krok. Zostawiam wtedy oś ataku mojego przeciwnika po tej stronie, a ja sam mogę atakować z innego kąta. Tu, gdzie grozi mi mniejsze niebezpieczeństwo, no bo jeżeli mój przeciwnik został w tej, w tej pozycji, to co może zrobić? Użyć po pierwsze jednej ręki, będzie to pewnie sierpowy, na który ja już jestem przygotowany, gdzie robię raz, dwa, rotacja, obrona i sierpowy. Na przykład. Pamiętajcie o tym. Mam nadzieję, że film się podobał i pamiętajcie, w górze ręce, w dole broda, niech nikt was nie pokona.